Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać auto, do którego mieliśmy okazję montować instalację gazową. Tym autem jest hybrydowa Honda CR-V. Jaką instalację tutaj zamontowaliśmy, to za chwilkę Wam pokażę. Ja nazywam się Marcin Podolak i zapraszam Was na film. Silnik spalinowy o pojemności 2 litrów i zamontowaliśmy tutaj instalację od firmy Landirenzo. Pokażę Wam poszczególne elementy. W tym miejscu mamy komputer obok komputera benzynowego, Wtryskiwacze gazowe, dwie listwy po dwa cylindry, jedna listwa jest schowana tutaj, druga natomiast jest tutaj. W tym miejscu zamontowany mamy elektrozawór reduktora wraz z filtrem fazy ciekłej. No i tam na dole przy lewej podłużnicy bardzo nisko reduktor Li02. Staraliśmy się, aby było wszystko zamontowane ładnie, schludnie, czysto, żeby instalacja nie przeszkadzała podczas prac serwisowych przy aucie. Wydaje mi się, że wyszło nam to całkiem nieźle. Napiszcie w komentarzach, co Wy uważacie o tym. Przejdźmy do wlewu paliwa. Wlew gazu zamontowaliśmy pod klapką wlewu benzyny. W tym miejscu z dokręcaną końcówką do tankowania. Oraz zbiornik, który zamontowany jest w bagażniku pod podłogą. Jest on w tym miejscu w schowku. Jest to zbiornik cylindryczny o pojemności 35 litrów. A przełącznik wyboru paliwa zamontowaliśmy tutaj po lewej stronie kierownicy w pustym miejscu wolnym, tak żeby był dobrze widoczny dla kierowcy. Będziecie zapewne pytali, czy da się tutaj zmieścić większy zbiornik. Teoretycznie tak, ale wymaga to dość dużej ingerencji blacharskiej, ponieważ miejsce, w którym teraz jest zamontowany zbiornik, byłoby trzeba przerobić, czyli te blachy boczne od tej całej miski byłoby trzeba poszerzyć, co jest dość dużą ingerencją w blacharkę. Czy jest sens, aby zmieścić 40-litrowy zbiornik, przerabiać aż tak auto? Nie wiem, na to pytanie każdy z Was musi już sobie sam odpowiedzieć. Co do spalania, auto pokazuje, że na 100 km pali 7,5 litra benzyny, tak więc spalania gazu musimy się spodziewać na poziomie 8 litrów. Tak jak już mówiłem, jest tu zamontowana instalacja Landirenzo. Tak jak zawsze robimy to w większości Toyot hybrydowych, które montujemy na wtrysku pośrednim. Sprawdzona instalacja, która bardzo dobrze sprawdza się w silnikach, w autach hybrydowych. Tak więc naprawdę polecamy.
Honda spisuje się naprawdę dobrze na gazie. Została już odbyta jazda próbna z regulacją podczas jazdy. Super auto się zachowuje, nie czuć różnicy, czy jeździmy na benzynie, czy na gazie. Więc serdecznie polecam montaż instalacji gazowej do takiego auta. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany właśnie montażem do takiego auta lub innego, to serdecznie zapraszam Was do kontaktu. W opisie pod filmem znajdziecie kontakt do nas. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i do zobaczenia. Cześć!